Polityka międzynarodowa to coś, co na tym kanale pojawia się czasami, ale jeszcze rzadziej pojawiają się randomowe państwa. Uwielbiamy ten segment. Odpocznijmy od polskiego syfu dzisiaj. Były Filipiny, był Izrael, było dużo losowych w jakimś stopniu państw, których moglibyście się po nas nie spodziewać. Ale dzisiaj jedno z najbardziej randomowych. Watykan. Tak grubej imby Watykan nie widział od 30 lat. Głównym aktorem jest wicesekretarz stanu Watykanu. Powiedzcie to 3 razy szybko. Wicesekretarz stanu Watykanu, wicesekretarz stanu Watykanu, wicesekretarz stanu Watykanu. Niesamowite. Typ był zamieszany za kupowanie i obracanie w Londynie nieruchomościami za jakieś, wiecie, bagatela 200 milionów euro, a za hajs małych inwestorów z kolei kupował ubrania swojej młodej asystentce. Także zostańcie z nami, bo będzie wszystko to, co najbardziej kochamy w tego typu historiach. Będą plot twisty, będą defraudacje, krzywe akcje i na koniec pikantny romans, więc zostańcie do końca dla pikantnego romansu. No i co? No i lecimy teraz do tego Watykanu, no bo to jest naprawdę cudownie, ale teraz lajki, subskrypcje, byłoby nam bardzo miło. I do historii. Kardynał Becciu zrobił karierę niczym z najlepszych spółek Skarbu Państwa. Do tego wszystkiego pomógł mu Polak, bo jak żeby inaczej, ale spokojnie, spokojnie, w tym filmie nie będzie szkalowania na Pawła II. On po prostu wziął tego młodego i ambitnego księdza, dał mu parę funkcji, zrobił go nuncjuszem apostolskim w Angolii, potem jeszcze w innych państwach. Ogólnie to jest takie stanowisko ambasadora Watykanu w jakimś państwie. No i jak wrócił, został wiceszefem sekretariatu stanu w Watykanie. To jest takie nasze połączone Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Ministerstwo Zagranicy, tak? Ministerstwo Spraw Zagranicznych. De facto to jest takie super ministerstwo i premier, który stoi na jego czele w pewnym stopniu. Zajmował się sprawami administracyjnymi, nominacjami na kardynałów, zajmował się podróżami papieża, aż sam w końcu uzyskał kapelusz kardynalski, bo to jak masz kapelusz kardynalski, to zostajesz kardynałem. I to jest, wiecie, już ten moment, w którym możesz głosować na tym konklawę. Więc ogólnie jest to bardzo wysoka funkcja, do jakiej możecie zajść w kościele. No i to w sumie fajna, fajna funkcja. Ja bym chciał, ja bym chciał. Do tego został prefektem do spraw kanonizacyjnych. My wiemy, większość osób kojarzy prefektów tylko z Harry'ego Pottera i tego, wiecie, że znali hasła do różnych obrazów. To raczej nie chodzi o to, chyba. Co jest po prostu najważniejsze, to była jedna z najważniejszych absolutnie osób, która funkcjonowała przy papieżu, a właściwie papieżach, nie? W tym momencie już. I to jest taka pozycja, na której albo jesteście naprawdę wielkim mężem stanu, albo robicie upsi. Ale jeśli zrobicie na tej pozycji upsi, no to to już będzie grube upsi. 2014 rok. Ostatecznie ekskluzywna kamienica w Londynie, pozyskana przez Watykan. 2014 rok. Ostatecznie ekskluzywna kamienica w Londynie, zakupiona i masa strat. Zakup został zrobiony przez fundusz inwestycyjny bankierów, którzy jakby nie mieli w ogóle renomy. To były czyste randomy, które po prostu dostały gigantyczne pieniądze od kościoła i robiły z nimi rzeczy, które nie mieli żadnego doświadczenia. Oni po prostu to robili. Tutaj, wiecie, trzeba zaznaczyć, że no Becciu ma 73 lata i jest z Sardynii, więc to może być mindset, w którym stwierdza, że ja mu ufam i to wystarczy. W każdym razie no ci bankierzy ewidentnie tego zaufania nie odwzajemnili. Na przykład dwóch z tych maklerów obracało właśnie 200 milionami euro Watykanu i zapytacie, co z nimi robiło. No właśnie, tego nie wiemy my, tego nie wiecie wy, tego też nie wie Watykan. Bo duża część z tych pieniędzy nigdy nie została realnie w coś zainwestowana, ona po prostu Zniknęła. Ten worek miał dziurę, przez którą wypłynęło dużo z 200 milionów euro. To jest duża dziura w worku i w ogóle duży worek. No dobra, ale skąd takie miliony euro biorą się w ogóle w takich celach inwestycyjnych? Jakby skąd one się wzięły? A ze Świętopietrza. Świętopietrze w tym wypadku to po prostu darowizny, które są wysyłane przez losowych ludzi papieżowi na cele dobroczynne, co sprawia, że cała ta sytuacja robi się troszeczkę bardziej obrzydliwa, bo to jednak były pieniądze wysłane bezpośrednio papieżowi po to, żeby on z nimi robił dobry użytek, a tymczasem pojawia się nasz główny bohater, który tak te pieniądze cap i do tego worka, nie? Do tego dużym beneficjentem tego wora był brat naszego głównego bohatera, który ma spółdzielnię w Sardynii, no i te spółdzielnie były hojnie dotowane z funduszy kościelnych. Ale widzicie, taka imba musi prowadzić do konsekwencji. 2014 rok. Każda historia potrzebuje tego złego, tego właśnie w tym wypadku tego dobrego, ale tego złego dla naszego głównego bohatera. Pojawia się on, arcybiskup Sydney, George Pell. Typ zostaje szefem takiego Ministerstwa Skarbu i zaczyna się interesować sytuacją. Zaczął się rozglądać, a jako że już mówiliśmy o tym, że poziom wałków był gigantyczny, to nie trzeba było się długo rozglądać. I teraz widzicie, każda normalna instytucja to byłaby sytuacja, w której on wchodzi i okazuje się, że mają gigantyczne dziury w budżecie, że ktoś tam coś ponaciągał i nie mają pieniędzy w ogóle, nie? Ktoś je ukradł. Ale nie w Watykanie. W Watykanie doszło do prawdziwego cudu. Doszło do rozmnożenia pieniędzy. Prawie 1,5 miliarda euro więcej było na watykańskich kontach. O tych pieniądzach, aktywach nikt nie wiedział, że one tam są. Znaczy, <laughs> nikt. Oficjalnie to na pewno nikt nie wiedział, a nieoficjalnie to ktoś musiał wiedzieć. W każdym razie Pell stwierdził, że to jest trochę gruba akcja i on zablokuje 5000 kont, tak profilaktycznie, żeby móc zbadać sytuację. W 2015 roku stwierdził, że pójdzie dalej. Zdjął tajemnicę bankową w Watykanie, co oddaliło Watykan od Szwajcarii. Już teraz jedyne ich powiązanie z Szwajcarią to Gwardia Szwajcarska, no bo wcześniej była tajemnica bankowa i Gwardia Szwajcarska, teraz zostaje tylko Gwardia Szwajcarska. Co oznacza, że jak odetną się od Gwardii Szwajcarskiej, to albo wracają do tajemnicy bankowej, albo całkowicie urywają swoje kontakty dyplomatyczne ze Szwajcarią. W każdym razie po zdjęciu tej tajemnicy bankowej zatrudnili zewnętrzną firmę, która miała zajmować się audytem i co roku sprawdzać finanse Watykanu, czy tam na pewno nie dzieją się jakieś krzywe akcje. Jak możecie się spodziewać, nasz główny bohater nie jest wielkim fanem tego rozwiązania. Stwierdza, że trzeba coś z nim zrobić. Co najlepiej zrobić ze swoim wrogiem w Watykanie? To już nie są czasy, że można go po prostu otruć. To już też nie są do końca czasy, że można mu zagrozić ekskomuniką. To nawet nie są czasy, że można porwać jakiegoś papieża i zrobić nowego papieża, że było dwóch papieży, to może się nie skapną. To są czasy na po prostu czarny PR. No więc zrobił tak wielką kampanię, że typ praktycznie został zmiażdżony i musiał zniknąć ze stanowiska. To mógłby być koniec, ale nasz wielki człowiek posunął się o krok dalej i stwierdził, że zrobi jeszcze jedno małe świństewko. 2017 rok. Pan George Pell zostaje oskarżony o nadużycia seksualne względem nieletnich. No, wszyscy się domyślamy, o co chodzi. Zastanówmy sobie to w czasie. Mamy Kościół katolicki dzisiaj, który ma gigantyczny problem z nierozliczoną przeszłością tego typu sytuacji. I ty jesteś jego wicesekretarzem. Jesteś jakby wicepremierem tego państwa, które jest za to w dużej części odpowiedzialne. I stwierdzasz, że w ramach zaatakowania typa, który przeszkadza ci w robieniu nielegalnego biznesu, oskarżysz go o coś takiego. Swoją drogą dzień po tym do domu tego typa, który miał, wiecie, ten audyt, robił te audyty, był szefem tych audytów, no wjechała sobie policja i zrobiła mu jakieś 5000 zarzutów. W każdym razie, wiecie, normalnie no, narracja byłaby prosta. No, to jest Kościół katolicki, tego typu Oskarżenie jest bardzo mocne i raczej wszyscy się cieszą, że może jakaś kolejna osoba dostała, wiecie, sprawiedliwość. Sytuacja wygląda tak, że sąd w Sydney po 440 dniach zniósł wszystkie zarzuty, bo nie było żadnych dowodów. Jakby czajcie, typ siedział 440 dni w więzieniu za coś, czego mu w ogóle nie udowodniono. I teraz jasne, to nie jest kwestia tego, że na pewno tego nie zrobił. I gdyby to zostało tylko na tym poziomie, to byłyby tylko słabe domysły, że to jest powiązane. Problem polega na tym, że nasz kochany Becciu z jakiegoś dziwnie nieokreślonego powodu, mniej więcej w trakcie trwania tych wszystkich procesów, całej afery, przelał gdzieś tam przypadkowo 700 tysięcy euro do Australii. Jasne. Może otwierał nową, perspektywiczną hodowlę kangurów. Może bardzo chciał zobaczyć dziobaka. Ja to rozumiem, też uwielbiam dziobaki. Ale istnieje też cień szansy, że może troszeczkę chciał posmarować gdzie trzeba, żeby jego adwersarz miał jak najgorzej. Potem jeszcze dostał to, wiecie, wiceprefekturę i tak dalej, więc był jeszcze potężniejszy. I cały czas sobie działał, na przykład przelewając 600 tysięcy euro swojej młodej asystentce. I tutaj, jak obiecaliśmy, tak będzie. Pikantny romans. Nie mogła się ta historia obejść bez pikantnego romansu. Cecylia Maroni to jest kobieta, która jest oficjalnie uznawana za jego kochankę, a bardziej oficjalnie za jego damę. Jest jakby okej. A przy okazji jest bardzo dobrą biznesmenką. Zajmuje się ochroną osób prywatnych, jakby walką z terroryzmem, tak? Jest taką agencją zabezpieczającą przed terroryzmem i jakimiś tam niebezpiecznymi sytuacjami. Wszyscy zapytani o nią eksperci od tego typu kwestii mówią, kto to jest. Nikt jej nie zna, nikt nie ma pojęcia, co nie przeszkadza jej firmie w bardzo dużych zarobkach i inkasowaniu niesamowitych pieniędzy. Trzeba przyznać, że odpowiedź na pytanie, dlaczego nikt o tobie nie słyszał w towarzystwie ludzi, którzy się dosłownie tym zajmują, jest całkiem sensowne, bo powiedziała, że mordy to jest taki biznes, że trzeba być tajnym, co byłoby legitną wersją wydarzeń, gdyby nie fakt, że jakimś cudem dziennikarze dotarli tych wszystkich innych ludzi, którzy są tak bardzo tajni, że można do nich dotrzeć i ich zapytać, oni ci odpowiedzą normalnie na wywiadzie, a ona nie. Ale w każdym razie no, ochraniała dyplomatów, misjonarzy i tak dalej, nie? W sensie to jest dobra watykańska ochrona, która była nakładana tym ludziom, którzy naprawdę często jeździli w niebezpieczne miejsca. Jej problem trochę polegał na tym, że strasznie lubiła publikować zdjęcia w social mediach tego, jak bogate ma życie, co nie do końca współgrało z jej jakby może jakąś tam rolą, z tym biznesem, który nie wiadomo na czym się opiera. Ale prawdopodobnie te wszystkie ładne rzeczy, które można było zobaczyć na jej Instagramie, płacili ludzie świętopietrzem, co jest trochę smutne, jak się nad tym zastanowić. W każdym razie na pewno bardzo ją kochał. Generalnie no jest, ta imba przetacza się przez Watykan, jest największą od 30 lat co najmniej. 10 typów teraz siedzi, jest oskarżanych o różne rzeczy. Gdzieś tam łącznie na razie im walnięto 412 milionów euro jako te pieniądze, które gdzieś tam przez nich się prześliznęły. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Prawdopodobnie już jest ugotowany mimo wszystko, bo jak się spojrzy na obecną politykę Franciszka, to raczej im tego tak po prostu nie odpuści. Więc jakby no może happy end, ale gdzieś tam niesmak pozostał. Z drugiej strony, czy naprawdę spodziewaliśmy się, że takie imby się nie dzieją? Myślimy, że Watykan nie jest jakiś nawet wyjątkowy w tym wszystkim. Po prostu jest to całkiem zabawne, że robi to Watykan i to w takiej sytuacji. To był trochę inny odcinek, ale trzeba odpocząć czasami od tego polskiego syfu, ale spokojnie wrócimy do tego. Nasz Instagram, nasza grupka, nasze inne filmy. Lećcie, zapraszamy Was serdecznie. Staramy się dać dla Was. Pa.